Anna Czartoszewska. Miłość dała mi kosza. Umówiłem się z nią na 9:00, ale miłość nie przyszła. Zabłądziła gdzieś po drodze. Była zbyt daleko, by zdążyć na czas. Wysłała zastępstwo. Przypadkowa, nieprzypadkowa ona. Podała mi chusteczkę, mówiąc: chłopaki nie płaczą. Była blisko. Dzieliło nas tylko moje prywatne morze łez. Nie umiała, nie chciała pływać. Poczekała, aż morze wyschnie. Wiersz pochodzi z tomiku Wyłoniona z szarości. Czytał Czarek Papaj.